Siemano, z tej strony Kosiorski. Dziś zaprezentuję wam event Run Hawk w The Seven Deadly Sins Grand Cross. I zaczynamy. Jest to taka mini gierka, to jest zupełnie co innego niż walki w tej grze, więc po prostu wam pokażę taką odskocznię minigierkę na łapanie złota świnką. Generalnie nagrywam ten filmik już trzeci raz. Raz mi się jakby wybrałem questa do walki, gdzie walczyłem dwadzieścia minut i to już było troszeczkę za długo, bo mam, miałem za słaby team. Drugi raz zobaczyłem, że nagrywam bez dźwięku, więc nagrywam trzeci raz, tak? Żebyście zobaczyli ten evencik. Eee, on jest jakby na każdej, mm, chyba na każdym chapterze kilka różnych jest jakby poziomów tego, więc to nie jest tak, że tylko w tym miejscu go można zagrać. No i zawsze to jakiś gold do złapania. Oraz za przejście pierwszy raz tego dostajemy bodajże zawsze diamencik, więc yy, warto. No, poza tym fajna zręcznościówka, tak raz na jakiś czas sobie fajnie urozmaicić grę. I mamy to. Także tak wyglądał ten evencik. Różne są poziomy, tak jak wspomniałem, w zależności od chaptera. Nie są to jakoś ciężkie eventy, bardziej takie chwilowe, żeby sobie pograć. I jeszcze mogę wam pokazać mm, moją drużynę. Jakikolwiek stage pokażę gdzieś, gdzie mogę zawalczyć, żeby nie było za ciężko, ale żeby też nie było mm, no, dwudziestominutowej walki. Chapter trzeci, gdzie ja tu mógłbym niby zagrać? Tu jest jakiś event. Dawaj. To jest za ile? szesnaście tysięcy to jest niestety nie za ciężko. Tu mamy normal. O, tu będzie dosyć ciekawa walka. Wybierzemy frienda jakiegoś sobie. Generalnie ja nie używałem wcześniej friendów, to był błąd, bo mm, ja jakby ich nie używałem, bo leveluję sobie przez to inne postacie, że używam tylko te inne główne. Dobra, na razie sobie użyjemy tak. Ale zauważyłem, że to jakby jest bez sensu, ponieważ no, jeżeli wybieramy frienda, dostajemy jakieś waluty, jakąś walutę, to raz, a dwa to no po prostu lepszy team mamy, a ten exp i tak dla reszty teamu jest, więc nie ma takiej tragedii. Dobra, tu sobie będziemy walczyć tu. Kung Fu Master Fighter Diana has a skill which supports enemy defense. No, ogólnie fajnie, że tu niektóre S R-ki są naprawdę ciekawe, co mi daliście znać w ostatnim komentarzu. Też tam pisaliście, że złoto jest mega ważne, dlatego ten ruch Run Hawk jest też spoko. Dobra, i zaczynamy. Co my tu mamy? Y, tą postacią jeszcze nie grałem, co wybrałem na Frienda, ale już... Ale to zobaczymy, co mój. Czyli tak. Ej, nie, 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 gościu, auto kliknąłem i mi poleciał.
Ajajaj. No i dobra, już mi wszystko zniszczyło. Sam chciałem, to nie, nie dadzą mi się pobawić. Ale jest Petrify, czyli przeciwnik tylko jeden nas zaatakuje. No i właśnie, na prostszych eventach jest auto, można używać. Ja generalnie... Czekajcie, jakby to zrobić? Jeżeli zrobię to i kolejny, to drugi będzie mocniejszy? Jak myślicie? I mogę przesunąć najwyżej, zobaczymy. Bardziej jestem ciekaw, czy siedem sześćset, a drugi... Hmm. Ciekawa opcja. Nie widziałem, czy ten drugi, czy ten damage po prawej to był skumulowany, czy tylko po tym. Dobra, czyli możemy go dobić raczej w taki sposób. Nie dobijemy? No nic, chociaż kontra na następny atak będzie. Counter. No ale nie zaatakował nam tego, co by chcieliśmy. Ym, może ją zniszczymy. I sobie przesuniemy w taki sposób. Bo ona i tak zginie. A tu już mam na przyszłą walkę, jeżeli tu będzie jeszcze jakiś etap, przesunięte kilka postaci. Mamy bossa, trzydzieści sześć tysięcy. Generalnie mamy dużo więcej powera, więc raczej nie ma co się martwić. Spróbujemy tą po lewej z dwóch ultimate'ów strzelić. A jak to będzie mało, to sobie zrobimy po prostu kontrę. Może w tym filmiku tego aż tak jeszcze nie widać, ale naprawdę już powoli bardziej ogarniam taktykę w tej grze. Taką, że właśnie no, jest różnica, że jednogwiazdkowy skill, na przykład tutaj zobaczcie, Kinga, jednogwiazdkowy skill tylko usuwa debuffy z aliensów, a dwu już usuwa i leczy trzydzieści procent. I naprawdę warto czasem troszeczkę pokombinować, żeby o na przykład tak połączyć i już mamy połączony. Ciekawe opcje, można zrobić fajne sprawy. Też w opcjach mam chyba wyłączone, żeby mm, Game settings, play speed high, skip animacja, Może, może to sobie wyłączę, bo nigdy nie widzę, jak te ultimate'y wyglądają, są jakby wyłą-, teraz to, co widzieliście, była wyłączona opcja zrobienia ultimate'a, więc no niestety nie zobaczycie, jak wygląda cały, bo już koniec walki prawdopodobnie. Ale jeżeli wam się spodobała gierka, to gorąco zachęcam. O nie. <laughs> A, wykrwawiła się czy coś. Dobra, mamy zrobiony event. Coś tam dostaliśmy. Skipujemy. Może szybko jeszcze będzie opcja na jakąś inną walkę, to wam pokażę może jakiś ultimate sam zobaczę w pełnym wykonaniu. No jednak jak się tak gra i wiecie, z automatu coś idzie i to nie trzeba oglądać tych animacji cały czas non stop, non stop, ale czasem fajnie. Hard, tu pewnie mi się nie uda tego przejść, no sześćdziesiąt tysięcy powera, wolę raczej nie próbować. Dodamy sobie jakiegoś mm, sojusznika, dawaj tak, tą ze świnką. A damy tutaj, niech będzie ten. A nie, on nie może być, to ty. Dianę. I startujemy. Gil Thunder. I zaczynamy znowu, po prostu postaramy się jak najwięcej. Dobra, możemy tego spetrifyować. A tu po lewej będziemy sowę bić. Czy ona bije wszystkich? Tu bije jednego, a tu wszystkich bije. Nie wiem, czy to o tej mowa, ale któraś właśnie z Elizabeth jest taka mega mocna. Dobra, zrobimy coś takiego. Czyli jeden Petrify, jeden atak po prostu i jedna kontra, po to, by troszeczkę zebrać punkcików do ataku. <clears throat> Nie chciałem też, jakby chciałbym zobaczyć jej skille lepsze. Tej Elizabeth, ale zobaczymy zaraz. Dobra, niech zaatakuje wszystkich. I ty potem na kontrach może dobijesz. O, ich zmasakrowała. No tu niestety się nie udało. Mamy już pierwszy ultimate załadowany, który zaraz będziemy oglądać.
Dobra, i zaczynamy. Czyli target po lewej, pierwszy ultimate. Świnka ta ulepszona bije wszystkich, a to bije jednego. To nakłada, obniża jakieś defensy. Dobra. Dobra, niech ona zaatakuje. Po to, by sobie zebrała jak najwięcej tych kulek, żeby miała na ultimate'a. Ultimate move. No, generalnie <laughs> myślałem, że dużo większa będzie ta animacja, ale może być. Może być. Mamy bardzo dużo. Mm, nikogo nie mamy. Dobra, zrobimy coś takiego. Wyleczymy. Daj Petrify'a. Czekamy na Elizabeth.
シャスティフォルだいはち形態パレンガーデン。フォシライゼーション。
Bo chcę po, po prostu zobaczyć Elizabeth Ultimate. Chociaż ona pewnie tutaj leczy albo coś takiego. O, zobaczymy sobie teraz. No to możemy zobaczyć. Czyli ty zaatakuj. Miejmy nadzieję, że ktoś tu przeżyje. Ty sobie... O nie. Dobra, możemy przesunąć. O, o tak. O, żeś dała czadu.
オイラの力を見せてあげるよ。
Wjeżdża słonecznik.
だいよん形態サンフラワー。
O nie, on jeszcze wszystkich bije. Ciekawe, czy damy radę zrobić ultimate'a nią. Damy radę. Świński ultimate. I zniszczona. I tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy filmik. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Gorąco zachęcam do tej gry i życzę miłego dnia.